Jak powiem ci, że jak montowałem ten odcinek, to fajnie. Fajnie wyszedł. Jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to zapraszamy.
No był fajny.
Jest na kanale. Bardzo przyjemny. Parę shortów z niego zrobiliśmy. I chcemy tak co 2-3 dni wypuszczać jednego shorta, prawda, Czareczku? Z ostatniego filmu.
Mhm.
Albo jeszcze przed publikacją filmu. Ja myślę, że nie mam tutaj statystyk z YouTube'a, ale najlepiej chyba byłoby w poniedziałki wypuszczać filmy, wiesz, Czarek?
No.
Tak mi się wydaje. Ta twoja tradycyjna godzina to 12:30. Co się stało?
O, to mi... Nie wiem, ale to mi się czasem włącza.
Czasem się dzieje, tak?
No.
Co to jest? Czekaj, czekaj, czekaj! Czekaj. Klawisze trwałe, czy włączyć? Nie, daj nie, daj nie. I dawaj, znów grę. Jakiś komunikat systemowy. Czekaj, to szybko czatem GPT sprawdzi, o co chodzi.